Najważniejsze wydarzenie muzyczne jesieni. Blues Festival Bluesonalia.
Iwona Krzyżak, a tym razem mam dla Państwa niezwykłe zaproszenie, bo za niespełna tydzień. Wielkie wydarzenie muzyczne, największe w Polsce, wpisane na listę 5 najważniejszych wydarzeń muzycznych w kraju. Międzynarodowy Festiwal Bluesonalia, a z nami w studio ludzie, którzy od lat organizują to przedsięwzięcie, wielkie przedsięwzięcie. Marta Mielcarek, Andrzej Adamski,
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Stowarzyszenie Społeczno-Kulturalne InArt. Tak. Mamy za sobą przedstawianie, ale powiedzcie, jak Wam się udało, bo to jest 27. edycja. Trwacie, jesteście, rozwijacie się. Jak to się wszystko zaczęło?
No, zaczęło się to od grupy pasjonatów, którzy chcieli coś w tym mieście stworzyć dla naszych wspaniałych widzów. I oni podjęli taką inicjatywę. To było lata, lata temu, 27 lat temu. Zaczynaliśmy w klubie Hutnik i to spotkało się z bardzo ciepłym przyjęciem ze strony słuchaczy, bywalców, widzów, ale również artystów, którzy zaczęli do nas przyjeżdżać. No i w ten sposób to wszystko się zaczęło. Ta pierwsza grupa to były osoby skupione wokół Radia 66, a później przejął jakby pieczę nad tym festiwalem mój tata, Andrzej Mielcarek, i przez długi, długi czas opiekował się tym festiwalem, tworzył go.
I nad nim do tej pory czuwa, mam wrażenie.
Myślę, że tak, myślę, że tak. Po śmierci mojego taty festiwalem zaopiekował się pan Robert Glapa, a po latach myśmy, zakładając stowarzyszenie, w tym składzie bardzo podobnym, jeśli chodzi o grupę z Radia 66, poszerzonym również o moją osobę, zajęli się tym profesjonalnie, kontynuując tę tradycję i rozszerzając formułę festiwalu do tej właśnie międzynarodowej formuły.
A powiedzcie, jak Wam się udaje to w dalszym ciągu robić? No bo tutaj trzeba znaleźć sponsorów. To kosztuje, przecież sprowadzacie artystów z zagranicy.
To kosztuje coraz więcej, bo wszystko kosztuje coraz więcej. Mamy wsparcie w tej chwili miejskie, wspiera nas miasto Konin i udaje nam się też dostawać wsparcie od marszałka województwa wielkopolskiego. Są dla nas bardzo znaczące, chociaż oczywiście nie są to wystarczające środki, które No, wystarczyłyby na zorganizowanie festiwalu tylko z dotacji publicznej, więc dzięki sponsorom, dzięki Filipowi Wilczyńskiemu, naszego kolegi, przyjaciela, który nas wspiera i paru osobom, które...
Tak, dziękujemy Filipowi.
A właściwie to było też tak, że te początki, gdy myśmy zawiązali stowarzyszenie, to on na rozruch też włożył duże pieniądze, żebyśmy mogli w ogóle tą formułę festiwalu zmienić, bo jakby wymiar festiwalu przez lata poprzednie był bardziej lokalny, stał się międzynarodowy. Mieliśmy gwiazdy przez ostatnie kilkanaście lat formatu no, największego, jeśli chodzi o scenę bluesową w kraju.
No i to też rzadka okazja Bluesonalia, żeby zobaczyć, posłuchać artystów, którzy do tej pory u nas w Polsce nie występowali, a wystąpili właśnie w Koninie.
No było paru takich. Pamiętam na przykład występ Robena Forda, to jest taki gitarzysta z pogranicza jazzu i bluesa, który był gitarzystą u Milesa Davisa i nigdy wcześniej w Polsce nie wystąpił. To był jego pierwszy koncert u nas na Bluesonaliach. Takich artystów było więcej. Mieliśmy Doyle'a Bramalla II, który grywał z Ericiem Claptonem. No paru tutaj takich artystów, którzy też nie tylko bywali na scenach głównych u nas, ale na przykład przyjeżdżali na scenę Jam Session, których nieoficjalnie gościliśmy na przykład. Więc przez te parę lat mieliśmy no, plejadę międzynarodowych artystów, którzy do nas wracają i to też w tym roku właśnie, tak <laughs> nawiązuję do tegorocznej edycji. Mieliśmy na przykład przyjaciół z Glasgow, z Wielkiej Brytanii i ze Szkocji, którzy w tym roku znowu do nas przyjadą.
No właśnie, przed nami dwa festiwalowe wieczory w Domu Kultury OSKARD.
Oskar?
Artyści mają świetne warunki, widzowie,
Tak, po remoncie. Jest po remoncie i to świetnie, bo teraz w zeszłym roku już też udało nam się zrobić tą edycję po remoncie właśnie w Centrum Kultury, Dom Kultury OSKARD, gdzie teraz są warunki doskonałe dla artystów i dla tych, co to wydarzenie przygotowują, czyli cały backstage, oświetlenie, jakość muzyczna, czy jakość dźwięku, garderoby dla artystów, to wszystko się bardzo zmieniło.
świetna akustyka.
Jest przede wszystkim zupełnie inny klub, gdzie możemy z niego korzystać i też akustycznie jest świetny, jest większy. Także formuła tego naszego festiwalu oczywiście oparta jest o jam session, o nocne życie i to, co się dzieje po głównych koncertach, więc dzięki temu, że teraz ten klub jest, no to wszystko w ogóle wygląda inaczej.
A jeżeli chodzi o ludzi z zagranicy w tym roku, mówiłeś już o Szkotach, którzy do nas przyjadą.
Tak.
Kto jeszcze?
Będzie zespół King King ze Szkocji, natomiast byli tak gorąco przyjęci, że stwierdziliśmy, że już minął taki czas i że warto i jeszcze przyjedzie dwóch braci Nimo, wtedy był tylko jeden, główny frontman, teraz będą bracia i to będzie naprawdę fajne wydarzenie. Oni będą grali na koniec w sobotę 12 listopada.
A 11 będziemy mieli ludzi z Estonii. Nigdy nie gościliśmy Estończyków na scenie festiwalowej i nazywają się Lex Soul Dance Machine. Z samej nazwy to wynika, że grają Lex Soul, czyli takie połączenie soulu, różnych gatunków, ale będzie bardzo funkowo.
Ja byłam na ich koncercie jakiś czas temu, to właściwie praktycznie dach zerwało w tej przestrzeni, w której słuchaliśmy.
To są młodzi ludzie, także będzie zupełnie coś nowego.
<laughs>
I popatrzmy jeszcze na małą scenę, bo tam się też będzie działo. To są koncerty za darmo w klubokawiarni Noc, prawda?
A tak właśnie, tak, oczywiście.
I to jest bardzo ważne.
Za darmo są koncerty dla publiczności, która po prostu chce skorzystać z wydarzeń, które się rozpoczynają festiwal, czyli to jest dolna scena. W tym roku wróci do nas też wspaniały gitarzysta Andrzej Wodziński, czyli zespół Easy Rider. No to będzie taka kontynuacja, bo myśmy jak zaczynali pierwszą naszą edycję jako stowarzyszenie, to był 2010 rok, oni wtedy wystąpili też i teraz kłaniamy się wobec nich, żeby przyjechali znowu.
Tak, w 2010 roku byli.
Cieszymy się, że się zgodzili będą i będzie zespół Easy Rider, on otwiera festiwal o 19 w 11 listopada. I jeśli chodzi o małą scenę, to drugi dzień będzie taki właśnie liryczny, bo będzie pan Arek Zawiliński.
Arek Zawiliński.
To jest taki bard, bluesman, a jednocześnie taka muzyka bluegrassowa, ale co jest najważniejsze, że on jest bardzo szczery w tych swoich tekstach i to się broni samo po prostu. I ja się nim oczarowałem, pojechałem na jakiś inny festiwal, żeby go zobaczyć i
To jest taki artysta totalny, bo on tworzy muzykę, teksty, cały klimat, ma taką też charyzmę niesamowitą na scenie, wykorzystuje różne ciekawe instrumentaria.
tak, i to będzie w klubie i to będzie właśnie
Jest mistrzem też techniki slide, także wszystko dla Państwa.
I bardzo polecamy oczywiście to, co będzie na zakończenie każdego wieczoru, czyli jam session.
Jam session, no tak. Jam session.
Słynne już, dużo się tam dzieje, mnóstwo niespodzianek.
Staramy się, żeby te jam session były w formie zorganizowanej, ale otwartej, czyli jest tak, że musimy tą formułę trzymać jakiegoś miarę porządku. Przyjeżdżają muzycy specjalnie na jam session, to będą dwa oddzielne zespoły na każdy wieczór, które będą rozkręcały tą imprezę, ale przyjeżdżają też muzycy po prostu z instrumentami i to się później dzieje i to frunie, płynie, jak to się czasami zdarza do 6 rano, o 5, ale to wszystko dzięki muzyce i to oczywiście dalej jest darmowe. To tutaj nie ma karnetu.
Powiedzmy jeszcze słowo o tym, że nie można kupić biletów na pojedyncze koncerty, natomiast cały czas są dostępne karnety.
Tak, mamy w sprzedaży karnety na całość imprezy, ponieważ oferujemy w sumie 6 koncertów dla Państwa i 4 z tych koncertów są na dużej scenie, bo nie wspomnieliśmy jeszcze o dwóch świetnych zespołach polskich, które też na scenie dużej wystąpią.
Tak, Marta mów.
To będzie fantastyczny zespół Boogie Boys, który święci triumf na całym świecie i zdobywa niesamowicie wysokie nagrody we wszystkich Blues Challenge i w Memphis i w innych krajach, które stoją bluesem.
Bugi bugi.
A drugiego dnia Cotton Wing. To są też takie rytm bluesowe klimaty. I ten karnet jest w cenie 125 zł.
5 zł. Jest karnet na 2 dni. Czyli jak podzielimy te 125 zł na 6, wychodzi całkiem chyba przyzwoicie.
Plus to jam sessions właśnie z gwiazdami, które też dodatkowymi, które zapraszamy. Myślę, że to jest bardzo przyjemna kwota. <laughs>
www.bluesonalia.pl, tam się przechodzi na stronę, przeklikuje się do strony Centrum Kultury i Sztuki, Dom Kultury OSKARD i tam są jeszcze karnety, tak.
I można kupić karnet. Są jeszcze karnety. Słuchajcie, no to co, no nie pozostaje nam nic innego, jak naprawdę bardzo, bardzo gorąco wszystkich zaprosić do Oskardu. Jak zwykle będzie się działo 11, 12 listopada. No i w tych dniach wszystkie drogi prowadzą do Oskardu.
Do Konina.
I do Konina, tak, zapraszamy wszystkich, którzy chcą uczestniczyć w tej imprezie, i koniniaków, i wszystkie osoby, które chcą nas odwiedzić w różnym wieku, bo muzyka łączy, jak wiemy, my się staramy, aby ten festiwal łączył ludzi i tworzymy rodzinną, piękną atmosferę.
Tak jest.
Mam nadzieję, że w takim dialogu się spotkamy wszyscy.
Do zobaczenia na Bluesonaliach.
Do zobaczenia.
Najważniejsze wydarzenie muzyczne jesieni. Blues Festival Bluesonalia.